Na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie w Fortnite'a i wbijać Diamonda dwa. I patrzcie, jaką rangę ma ten gościu, który do nas e, z, e, z nami gra.
No to szykuje się jazda, widzowie.
Czempiona!
On ma, wiesz co, wiesz, jaką on ma lotnię? Kurde. A nie, to kaczka. Kaczka ma lotnię Travisa.
No.
No.
Czemu by nie?
Jo.
Czemu by nie?
On już zdechł. On musiał nie mieć broni, nie?
No właśnie wiem. Ale co jest? Jakby, jak nagle on wyjdzie, jak na, on nam wyjdzie, to my tacy this is the end.
A nie będzie tak źle chyba.
Jak on nam wyjdzie, co nie? To my. To my. This is the end.
This is the end.
O! Wylądował u mnie.
Bo cię oglądał.
Nie, akurat mnie nie oglądał. Ty, on się nie rusza?
Widzę typa, widzę typa, mam typa, mam typa, mam typa.
Ej, mu mama, mu, mu mama chyba odcięła neta. Temu typowi.
Playboi Carti!
Nie.
Dead?
On się nie rusza.
No to chyba mama ciało inter internet.
O, dobra, już się zaczął. Już się zaczął ruszać.
A to chyba miał laga.
Nie.
Ej, wie, wiecie kogo zabiłem?
On nie ogarnia.
Mi by się...
Mu ludzie wbijają rangę chyba.
No.
Zajebiście od jak się miał
A ja mam typa, który ogarnia i to full.
No bo ja są czempiony. Ej, powiedz kaczce, kaczce,
Ka kaczce.
Kaczcz. Ja go słyszę.
dał jakieś macy, bo ja nie mam.
Daj kaczce, ka kaczka, daj, daj mu jakieś macy.
Ja nic nie mam praktycznie.
On w sumie nic nie ma. Ej, daj, daj pistolecik.
No.
Ale to jest dla mnie. Bo ja z tego gram.
No właśnie.
Nie wiem, czy to kaczka ma ten? O, ja to już mam.
Urodziłem się tam, gdzie nie chciałem.
Ajajaj.
Dead!
Nie wiem, ja nie mogę ten. Masz to spać.
On może ogarniać.
Mamy.
Mam nadzieję, że ten czempion ogarnia.
Nie, mi zawyjebało broń.
Dostał.
Ej, ja nie mam ammo do... Ej, daję ammo.
Dead.
Ej, dajcie ammo do pistolecika.
Eee... Ma.
Dzięki.
Okej.
No dawaj. Dawaj mnie to. Dzięki. Ej, on ogarnia, on full ogarnia. Co my mamy za kolegę?
Ten nasz?
No. Fifi, masz.
Myślałem, że, że, że tamten. Ja, ale najlepsze jest to, że na rankedach liczy się też to, nie? Jaką rangę zabijasz.
Właśnie wiem.
Więc...
On to budował?
No.
No co ty...
Ej, a ludziom tutaj... Mythic chest.
Dobra, to skarab. Ja nie mam nic na rotyku, ja mam skarab.
Ej! Franek, szybko, chodź, to mam coś, coś dla ciebie. Szybko.
Gdzie?
Czy ten?
Tutaj, u mnie.
Lecę. Co masz dla mnie?
Ej, nie to. Sorry. E, fioletowy pistolecie.
Gdzie? Pistolecik! Ej, ty tak wiesz, że ja lubię tego pistolecika.
Nie. Że aż mi dropi.
Patrz co, patrz co, co mam. Pistolecik.
I to wszystko ode mnie.
Grappler.
No wiesz. Tylko masz sześć użyć.
Jezu, to lotnie jest piękne. Ja się podniecę, to e, typ, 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 typ.
Lecimy na niego. Twarda bania, zaciśnięte pięści.
Sam jest.
Minus szesnaście.
Dostał krak.
Dead.
Dobrze. E, dobra, nie kłócimy się o killa ani nic, po prostu lecimy.
No przecież ja w tej grze dopi- ten, będę miał chyba z pięć procent plus, nie?
Ej, i ty chcesz mi powiedzieć, że, że to są czempiony?
Ej, wy chcecie mi powiedzieć, że to są czempiony? Bo... Nie no, tak, mu... tak mówię do ciebie, Fifi, żebyś wiedział. Co, co mówi kaczka.
Ty chcesz mi powiedzieć, że to... Chcesz mi powiedzieć, że to są czempiony, tak?
No, jak widać.
No to nie są czempiony.
On, on ginie.
Ej, e, ten!
Pomóż, nie mam maca.
Nasz kolega ginie. A my spamią w Lublinie.
Eee, dostaję, dostaję.
Zajebiście.
Myślisz, że ja mam?
E, widzę rotate.
Ale nie przez to biegłem. Zajebiście, no, Jezu.
Ale nie drzyj tak ryja, Fifi, please.
Dobra, Franek, idę za ciebie.
Dole.
Wszyscy we mnie walą.
Patrzę, nie umiem, tak się pierdolę, nie wiem, nie chce mi się tak grać.
No co nie wszyscy.
A ja jako jedyny grałem? Wierzyłem? Mam rękadzidło.
No nie! Ej, on, on egzotyka ma, egzotyka ma.
Wolę yy, z nim nie walczyć.
Dostał dużo, ale się trochę ze mnie uleczy też.
A ja mam dwa, ja mam dwa killa.
O. A ile ja mam w ogóle?
Wiecie, ja zero, bo mnie kurwa jakieś jebane spoczuchy.
Ja mam dwa.
Ale nie przeklinaj, please.
To się nagrywa.
Bo w, w ogóle widzowie.
Fifi, to się nagrywa jak coś, nie?
No właśnie, to się nagrywa, to się nagrywa. Ja to nagrywam, bo...
Ale mi łapa strzeliła. Ała, o kur...
A co ci strzeliło?
Ale mi łapa strzeliła! Ej, dobra, nie mogę ruszyć łapą. Mam sztywną łapę teraz. Nie mogę ruszyć ręką. Nie wiem, jak ja będę grał.
Gugu gaga? Gugu gaga.
Czemu to jest nielutowane?
Ja teraz będę ten grał do, bez, do końca ten gry bez pompy, nie? No zajebiście, jeszcze to jest typ. Jest
Typy, typy.
Tam na dachu.
Ty chcesz mi powiedzieć, że to, że to są czempiony? Chłopie, on dostał tak dużo!
Najwyraźniej.
Strzelaj w niego! On ma... On ma white! No zabij go, proszę! No nie, straciłem mój pistolecik.
Uciekam.
Nie wiem, ja jestem dead, ja nie mam pompy. Mam samego skara.
Kaszka br... Prawie się sama zabiła.
Zajebiście pistolecik mi dropnęło.
Ale oddaj mi, a, a epicki jest?
Zabiję może na pompę! Nie umiem zrobić pompy.
Elma, tunda, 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 da. A robiła się na niego też. Twardowania, zaciśnięte pięści.
Dobra, oddajcie mi mój pistolecik.
Ja mam dla ciebie pistolecik. Masz.
Są wszędzie chłopy.
Dobra, on ma white, on ma white, on ma white, on ma white! Ja mam typa, który ma white.
A, a to są wszyscy jak coś.
On minus dwadzieścia, trzydzieści.
Elitę zabiłem.
A ja próbuję zabić tego, tego śmierdziela. Ten śmierdziel jest Z. No czemu?
Biało! Skacze Co, czemu tu przyszedł?
Zabij go!
Czekaj, się uleczę.
Będę miał trzy kile. Tu jest mój lód! Tu jest mój lód!
On jest sam? I ten śmieć mnie jeszcze zostawia. Serio?
Nie, nie zostawia. On leci na nich.
Dobra. Ja pier... Jak ja zginę, nie?
Ale magiata. <laughs> Jestem sobie. I on tak ogarnie? Nie, on gra chyba na simple. Nie, jednak nie gra na simple. O kur...
Podmienię go. No jakim cudem?
Mam pistolet.
Franek, nie leć tam, proszę cię. No dobra, tam jesteś. Ja idę tu sobie.
Dobra. My jako jedyni żyjemy.
Zajebiście. Idealnie tam, gdzie ląduję, nie? No. No, ci też. Pozdro. Zapomniałem, że mam stracę.
Nienawidzę tej gry.
No nie wiem, nie chce mi się, no jak ja. Nie wiem, no. Pierdolę.
To się nagrywa, pamiętaj.
No nie przeklinaj!
No proszę cię. Ja to nagrywam. O kur... Ja sam jestem.
Fi. Nie próbuj, no.
Przeklinać pierdolę.
Nie nazywaj mnie tak biednym.
On próbuje. Proszę, mogę. Proszę, proszę, proszę cię. Zaklaszczę ci jajami.
Patrz, Pipi, co mam! Jest tu typ.
No proszę cię, zaklaszczę ci jajami.
Ej, to jest ten, którego zabiłem.
Mogę to, proszę. Zakla- zaklaszczę ci jajami.
Możesz, ale... O kurwa.
Proszę pompa, proszę pompa.
Dobra, dead.
No nie pompa.
Trzy kile na czempionach.
Dwa. Mam. Czemu mi dajesz tuter?
On dostał dwa.
Chłopie, tu są czempiony Unreal i Elity.
Dead?
Dobry sobie.
Dobra, mam cztery kile. No i straciłem mojego egzotyka.
A to się proszę.
Nie, ja muszę do niego zadzwonić znów.
Nie, dlaczego on się ruszył? Jest! Dead? Ej, dobra, jeden jest dead, proszę. Niech on się wybombi. Niech on się wybombi od strefy.
Niech on przeżyje. A ja też się nie zrebootuję?
Do krzaka, ja siedź. Siedź tu, siedź tu, siedź tu! Siedź w krzaku!
Ja też się nie zrebootuję.
O Jezu, ja się zre- nie zrebutuję już, serio.
Halo. No.
Chyba mama internet odciął.
Halo. Yy, dobra, jestem.
Ja mam szesnaście, dziewiętnaście H P.
A ja mam cztery kila.
No dobrze, i ja w chuja dostanę. Sorry, ale musiałem. Nie mam leczenia, to jest tylko matucie.
Tu jest! Tu jest! Tu leżały bandaże.
Ja mam...
No ty masz Z.
A ma tak jeszcze?
Do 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 do.
Jest do nas, bo on ma pompę.
Kut, nie lecz się. Dobra, dostałem. Dobra, tu, tu, tutaj lecą lu- six seven!
Six H P.
Już nie mam six seven i się cieszę.
Nie ma masa.
Top trzy.
No nie było szansy, jak nam dobiera czempiona.
pięć procent! Dobrze.
Ej, champion mnie likwiduje. pięć procent nam zostało. Mi zostało pięć procent!
Nie no, przez Unreala zostałem!
<laughs>
Zbawany.
Kredyt.
Plus czterysta tokenów.
Unreal, ja P D, Unreal.
E, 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 a tu
Do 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 do.
Ja tamten, tak myślałam.
ej.
Ej, dobra.
Typie, no widać, że oni ogarniają, że na pewno nie mają jakieś, jakieś diamenty, nie? Wygrali. Ja bym chciał wygrać, a nie oni. Ja typ jest kolega spocony, nie?
Ty jesteś...
Do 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 do.
<laughs> Ale mnie kurwa to co mówiłeś.
Nie ja, dał mnie.
<laughs> A. <laughs> Wyłącz to. Będę miał prawa autorskie. U, u, I, I, O, U, O, O, U, U, O, O, U, D, D, A.
Nic nie będziesz.
Golisz odbyt, ob, obbyt, obdyp, obdyp.
Obdyp. Obdyp.
Jeżeli ja cię tak...
Piotruś. Nie, nie gole.
A ja golę. He! Nie wiem, cisnę sobie beka.
On zgolił obdyp, ludzie!
A ty sam mówisz, że golisz.
Ale ja nie golę.
Ja też.
Ale ja nie golę, bo ty jesteś gejem i wtedy jak jesteś gejem, to golisz.
Nie. A. Podaj mi swój adres zamieszkania, dostajesz patelnię po ryju.
Ale Leszno.
Leśna twoja stara.
Poczekaj.
<laughs> No daj go to ty.
Aura, zakładamy jednak aurę. Aurelię. Aura to twoja mama, a twoja mama cię nie kocha. Więc Aura to twoja mama.
Ja chociaż mam.
Wolę nie mieć mamy niż...
<laughs> Niż taty. <laughs>
Wolę nie mieć mamy niż mamy.
Do, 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 do.
Dobra, ja zaraz przyjdę.
Okej. Mm, twoja stara to rzeka mama jest rozpierdala. Twoja stara tylko. Obsrana. Do, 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 do. Do, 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 do. Ej, bo tak jakby mamy tu O G graczy.
Good morning, bro.
Mamy tu mega O G gracza. On ma tą monetę taką O G. Na plecach.
Ale już go nie ma.
Do, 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 do.
Ej, a wy wiecie, że my gramy... Ej, wiecie, że my gramy trzech na czterech?
Trudno.
Gdzie leci?
Do, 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 do. Twoja stara cię nie kocha. Dobra, ja po tej rundzie się przekładam.
Spok. No to będziemy mieć ciężej trochę.
No.
Fifi. Po tej rundzie kaczka się przekłada.
No i czas.
Ej, a mam pytanko. Kaczka, do ciebie takie jedno.
No. No.
Kiedy był ostatnim razem Travis Scott w sklepie?
E, ostatni raz. Sezon drugi, rozdział drugi.
Czyli?
No czyli nie wiem. No długo. Czekaj. Chyba dwa lata temu.
B- Ej, brat wymienia e, swoje bronie. Pistolecik z tłumikiem i sok siorpa.
Sok siorpa.
Siorpa! Nie siorbuj mi tutaj tych siorbu.
Sok siorpa. Sok siorp. On ma sok siorpa.
Siorpa. Kurwa.
On codziennie mamy mówi do, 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 do. Ej, nie wiem czy wiesz, ale mam egzotyka.
Nie wiem, czy ty wiesz, ale ja mam starego chociaż.
Nie, nie wiem, źle była skrzynka postawiona oto.
Tu leży. Egzotyk.
No właśnie wiem.
Leży fioletowy egzot.
No nie. A ja jestem...
Rzeczy, mi rzeczy wyleciały ten.
Nie mam, nie mam najlepszego, wiecie, najlepszej pompy według mnie. Tacticala.
O.
Ajajaj, ale P F, Cześć.
Poka egzotyka.
Leży.
Leży w twojej dupie. No poka.
Leży gdzieś. Tam leży.
Krysiowy móżdżek jeden, dwa, trzy. To jest King Frank P, tam jest Chris.
E, Krysia.
Krysia.
To jest konto jego brata, od razu mówię. To on wymyślał imię.
Moja.
Jego brat ma też, bo to jest prawica.
On ma swoje konto, wiesz, od jakiegoś... Tam, tamte konto, konto ma... Ten, na którym on najczęściej ze mną gra? To ma od jakiegoś... Od ilu ty masz tamte konto, kaczka?
Dwa miesiące trzy.
Dwa miesiące, trzy? Dwa, trzy miesiące, rozumiesz? <laughs> Tacticala mam.
Tak, Kala?
No, patrz.
Też ma tutaj rzecz. To ci też kala.
Nie, bo chodzi o to, że ona jest dobra na kampienie i na blisko. Bo wiesz, bo możesz nią spamić.
Dead.
Właśnie to. Kolejny! O, biało! Ale został. Tam jest! Dawajcie go! Chodźcie, tam jest! Tam jest, dawajcie do niego. W sumie powinienem się nim sam zająć chyba.
Lecę na niego.
No i killa zabierzecie, nie?
Kaczka, daj mi kile, please.
Dead.
Kaczka, daj mi jakieś kile.
O, to nie jest chwila, zrobił.
To, to za karę. Za tamtą rundę.
A, bo chodzi o to, Fifi, że w tamtej rundzie y, byłem fragerem dosłownie, bo zrobiłem cztery kile.
Wtedy. Daj mi każdego killa.
Dobra, ja chyba mam tutaj jeden, chyba najsłabszy mam.
E, widzę typa, widzę typa. Kleja się na mnie.
Minus dwadzieścia jeden.
O kurwa. Ale mi zajebał. Świetnie. Śmieć. Śmieć głupi. Cze- czemu się nie rebootujesz? Fifi.
Pipi, epi, twoja stara cię nie kocha.
Uciekaj! Uciekaj! Proszę! Tak! Żyję! Dobra, ja... Masz już... Chill.
No nie mam chillu.
Ale nie, że, bo ja żyję.
My dwóch dojeżdża. O Boże. Święty. Do, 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 do.
U, u, a, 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 I do it to say.
Fu.
Aha! No i śmiechu, no tylko się tu na nią się.
Puk, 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 puk.
Pierdolę!
He, he.
Eee! No proszę cię.
Pierdziela mi oko na jej pupkę.
Super.
Nie, tak nie, to się z tobą nie śmiać.
Co? Jestem rasistą i lubię w dupę. <laughs>
Jebana, jebany rasizm.
Człowiek leci. Help. Poproszę helpa. No i dostał. Dostał kraka w cholerę. Jeden. Ale mnie zabił.
Ja byłem taki... E, gościu na mnie!
Do, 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 do.
Gościu na mnie! Mam trzy użycia! Nie! Nie! Nie!
E, nasz crunchy
Stream Snipe.
Dobra, dwa, jeden. Proszę się. Do, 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 tu jest ty.
Daj mi, ale nie.
Dlaczego ty...
Dzięki.
Ale się nie da! To jest nie wiem, co ma, ale on dostał lajka, no weź! Dobra, nie chcę.
Kurwa też.
Jest nawet zabić i tyle.
Za bardzo jest. Dead? Dobra. Mówię, że go się nie da zabić. No nie wytrzymam. Spamerzy jebani. Hehe, nara. <laughs>
Hehe, dajcie mi pompę.
Ile mam killi? Zero.
A ja jeden.
Dwa. Esz?
Kaczka ma dwa.
Ja nie chciałem, bo ja z takimi chłopami grać.
Bo ja grać um- umiem nie.
Jeszcze nie dotarłem.
Eee! Powiedział, że on umie grać, nie to co ty. Nie, ale się...
No to co wy?
Ej! Ale ja mam... Kto miał sześć kili? Kto miał więcej kili od ciebie wie... o wiele razy?
A kto mi nie kradł?
Kurwa. Tam lecę. Tam możliwe, że nie ma ludzi.
Buzię widzę. Twoją mamę widzę.
Tam. Kurwa.
Nie, nie chcę się z takimi śmieciami grać.
Oh, my love for Christmas.
Ej, a wiecie, że w tym sezonie ani razu jeszcze nie zginął?
<laughs> Zabawny jesteś.
Wiem, dzięki. <laughs>
<laughs> Nie powiedział, że, że w tym sezonie niby jeszcze ani razu nie zginął. A kto się wyodra...
No bo nie zginąłem.
No ja też.
Cicho!
Ja też. A, a po chwili.
Doj, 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 twoja mama cię nie kocha. Doj, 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 doj.
Ej. Ej.
Nie.
Ej. Kaczka, a ty do mnie tak. Ej. Ej, ej, jeszcze ani razu nie zginąłeś w tym sezonie. Tymczasem, tymczasem, tym, tymczasem ten, tymczasem ten ja.
Ej, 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 patrz, patrz, patrz.
Ej, uratuj mnie.
Ej, uratuj mnie. Ej, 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 patrz. Doj, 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 doj.
Ja też mam.
Pewnie tak.
<gasps> Skybase! Skybase! Skybase!
Gdzie? Ej, no.
No i dead.
Kolapsuję ich.
Nie.
Kolapsowali. Dead.
Wiem jak. Dobra, jaka jest bronka?
Siema!
Panie Kristo, idę ci pomóc.
Siema, ziomuś. Mam trzy H P. Mam... Dobra, daj, leczcie mnie!
Dead.
Uleczcie mnie!
No nie no!
Dobra, czy jest Diamond dwa? To jest najważniejsze u mnie.
E, Dobra, ja się przekładam.
Wielkie. Dobra. Mam!
Elo.
Elo. Diamond dwa pięć procent.
Procent mi brakuje, ja wiem. Dobra, do lobby, okej.
No wiem, on przekłada konto. Dobra, więc to nie widzimy się w kolejnych materiałach. Yo.